Witam! <clears throat> Z tej strony advorf i to jest już drugi odcinek Grida 2. No to nie od poprzedniego odcinka, czyli wczorajszego, nic się nie zmieniło, czy już nawet dzisiejszego, bo nie wiem dokładnie, jak to wstawiłem. I jedziemy teraz Trans-American Fights. Pojedynek. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No, oprócz tego, że trochę podtrenowałem się w jeździe. Ale to tam jest taki mały szczegół. Tralalalala. Ściszyłem teraz dźwięki, bo widziałem, że w tamtym odcinku ledwo co było mi słychać.
Ulice Miami mają nierówny kąt nachylenia. Uważaj, by nie stracić panowania nad wozem.
Nie wiem, jak to będzie na nagraniu, ale mi się wydaje, że będzie ciszej.
Zawody w pojedynku przeciwko Transamerica Pacers.
I jadę z takim samym gościem jak ja, tylko on ma inne barwy, więc prędkościowo będziemy porównywalni.
Będziesz musiał wyprzedzić tylko
Ale miałem chwilę spadek FPS-ów, bo widzę tutaj w rankingu. No i nagrywam Frapsem, jakbyście chcieli wiedzieć. I tyle wam powiem, że Fraps mi tylko zamula Eurotrucka. Nie wiem czemu, a tak to jest wszystko ładnie, pięknie. Oj, nie weszłem ładnie, trzeba cofnąć. Chyba chyba dostałem SMS-a. Ale mam spadek FPS-ów w pewnym momencie, zawsze jak wjeżdżam w zakręt. Poziom trudności zwiększyłem na wysoki, bo miałem jednak na niskim. <clears throat> W ogóle jakoś tak dziwnie ustawienia mi się pozmieniały.
Pierwsze miejsce. Lepiej być nie może.
Ford z Fordem wygrał. Lepszy kierowca po prostu. I am. Czekajcie, wyłączam dźwięk całkiem. <clears throat> I wibracje, żeby mi tu nic nie hałasowało. No to tak, w tym tygodniu będzie dużo Grida i trochę Minecrafta. Na razie Eurotrucka w tym tygodniu i w następnym chyba nie będzie, ale nie wiem, może ja i wstawię.
Dobra, wszystko gotowe. W wyścigach 1 na 1 liczy się przede wszystkim timing.
Zależy, czy będę miał ochotę w to grać.
Pamiętaj, że za stłuczki nie ma kar.
O matko, ale spada mi FPS, spadał mi FPS w pewnych momentach. A nie, ja nagrywam w takich klatkach po prostu. A to już wiem, o co chodzi. Bo jadę, mam teraz 60 klatek w trakcie gry, a nagrywa się w 30. Ale to tak się ciężko jeździ w 60 klatkach, to aż dziwne. Albo ustawienia graficzne mi się pozmieniały. Chyba grafika mi się coś pozmieniała. Prawie bym wpał w barierki i wygrałem. Aj, prawie przegrałem. Było blisko.
Doskonale, jesteś pierwszy.
<laughs> A i w dzisiejszym odcinku jednak wam nie podam tego, jak to się nazywa, gry. Grida. Bo no nie pykło coś, nie mogę wyrzucić to na AdPlay czy AdPlay, nie wiem, jak to się czyta. A może i mi się uda, ale wstawię pod tym odcinkiem, będzie wstawione, jak mi się uda, jak skończę. A i nie weszłem tak pięknie jak w tamtym. <coughs> Teraz gram na dwóch monitorach, w sensie na telewizorze i monitorze, bo mam możliwość w telewizorze podłączenia pod komputer. Jakby to was interesowało w ogóle, o. Bo takie informacje daję, a nie interesuje to nikogo, no to...
Następnym razem nie rozpędzaj się tak. Wjechałeś w ten zakręt odrobinę za szybko.
Ale może są chętni. Trzeba go poblokować, bo naprawdę będzie się... O ja cię, oj nie, nie weźmie mnie. Wziął mnie. <laughs> Trzeba cofnąć. O, teraz mogłem hamować, bo patrzyłem do tyłu i nie wiedziałem, czy mogę.
Udało ci się pokonać Pacer na ich własnych zasadach.
Mam,
Niewielu kierowców może się tym pochwalić.
Dobra. Idziemy jeszcze z kolejny <coughs> wyścig. I tak. Sprawdzałem i niedługo się Feed the Beast skończy. Natomiast Feed the Beasta będzie zwykły Minecraft. Naprawdę zwykły Minecraft przez serwer. Będę z kolegą grał. I będą z tego odcinki.
Jeszcze jedno zaproszenie. Oj, nie lubię tej trasy. Aj, aj, aj. A weźmiemy teraz Nissana. Dobra, nie wiem, jak mnie słyszycie, więc zacznę trochę głośniej mówić. Bo dźwięk nagrywam Audacity, a film Frapsem i nie pokazuje mi dźwięków gry. I to jest problem. Ale powinno być. <coughs> Czekajcie. Nie wiem, nie widzę poziomu głośności. Bo mi grę stopuje, więc wiecie. O, jadę znowu z tym samym gościem. Taki sam samochód jak ja, tylko w innych barwach. No to jest, no i dziwne, dziwne. Chcę mi ukraść mój i zostawić swój i będzie myślał, że nie skapnę się. O. Słaby jeden. I może zacznę też grać na multi w tą grę. Podam paru kolegom właśnie, żeby pogadam z nimi, żeby sobie pobrali tą grę czy coś i będziemy grali na multi. Dwóch chociaż, żeby jakoś się dobrze grało i żeby można się było w rankingu porównywać. Jedziemy. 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 Ojej, nie wiem, o czym mogę z wami dzisiaj pogadać. Może zrobię... Obgadam mój telefon, czyli Samsunga Young drugiej generacji, tak mi się wydaje, że to jest drugiej. Bo kolega też ma Younga, ale on ma innego. A może to jest po prostu nowsza wersja, nie druga generacja, tylko odnowienie smartfona czy coś. Wiem, że smartfon nawet dobrze się prezentuje i w ogóle. <clears throat> Dobrze mi się go używa i tak dalej. Mogłem sobie wziąć L7 tego LG-ka. No ale nie wziąłem, bo chciałem, żeby mi rodzice deskę kupili. Ale i tak mi nie chcą kupić na razie, bo mam za słabe oceny i... A tak mogłem sobie wziąć super telefon i go sprzedać, wziąć Younga i deskę sobie kupić. <laughs> Dwa miejsca na hak, widzieliście? Dziwne. Zawody klubowe. Rolli, lolli, lolli, lolli. Co szybkiego? O, on ma, ale ma szybkiego, ma szybki ten samochód.
To auto ma tendencję do wpadania w drift.
<coughs> Za chwilę sobie go odblokujemy.
Wykorzystaj to na swoją korzyść.
Jak skończymy tą grę. <coughs> Dzisiejszy odcinek może zrobię trochę krótszy, ale nie wiem.
I nie gram teraz na padzie, bo nie mogłem sobie ustawić, bo ja mam zwykłego pada, a nie mam tego z takie jak na przykład w Playce jest ten X, Y, Z, czy coś takiego, nie mam tego. A nie chcę się szukać mojego pada od Xboxa. Bo Xbox mi się rozwalił i pada sobie zostawiłem, a Xbox też gdzieś leży, tylko rozwalony jest i tam kilka nickich płyt ma zepsute i nie opłaca mi się go naprawić. To już jest stare, to jest pierwszy ten Xbox 360, ale to jest pierwsza generacja. Działają na nim wszystkie gry i tam trochę laguje czasami, ale to tam już nic takiego. Co sądzicie? W komentarzach możecie napisać, jeżeli ktoś to w ogóle więcej ogląda niż dwie czy tam trzy osoby. Co wolicie? PlayStation 4, PS-a 4 znaczy się, czy Xboxa 720? Ja bardziej za Xboxem. Bo PS trójka mi się nie, czwórka mi się nie podoba. W ogóle Playek nie lubiłem nigdy. Jakieś takie lamerskie. Takie nie dla mnie po prostu. Nie wiem szczerze, jaka tam jest parametralnie, co jest lepsze.
Moja smykałka do grzebania
<laughs> Nie oglądałem. Ale to nic. Możecie ocenić. Jeszcze się może zdążę napić przed tym. <coughs>
Na trasie w Kalifornii najważniejsze jest znalezienie sobie miejsca.
Zdążyłem. Ale fuks.
Jadąc zbyt blisko rywala, możesz doprowadzić do wypadku.
Jedziemy z dziadziem. Teraz jedziemy z Fordem, Mustangiem chyba. I on mnie może wziąć. Jak będzie tylko chciał. I mnie zepchnął. I muszę wystartować od nowa. O, widzieliście? Teraz to lepiej rozegrałem. I jednak jeszcze coś umiem. Umiem. Potrafię. Dobra, wiecie, o co chodzi. <coughs> Gra w ogóle zawiera pamięci 2 giga i coś, więc trochę będzie wam się ściągało, bo ja wam podam ten link, darmową grę. Mam ją od kolegi, bo właśnie mi kolega gra, ale nie wiemy, czy multi działa i muszę dzisiaj z nim pogadać, czy tam po jakoś tak w następny, na piąty odcinek może zrobię multi już. Uuu, wziął mnie. Cofamy. I trzeba spuścić tutaj nogę z gazu. Więc jak będziecie w to grali, więc mówię wam. O, widzieliście jakiś wiewiór czy coś tam przylatywał po drodze. Nie wiem, co to jest.
A i może wstawię parę odcinków Need for Speed'a Most Wanted, tego najnowszego. Bo zakupiłem sobie grę na kinguin.pl. Polecam stronę. Przepraszam, ale ja tu trochę pojem też, bo głodny jestem i jem sobie ciastka, bo nie chcę mi się obiadu zrobić. Wreszcie weszłem ładnie w ten zakręt, bo nie szło jak nic. Muszę usunąć ten ukośnik, czy jakiś tam gdzie. Slash, o. Slash muszę usunąć, bo... Ciekawe, czy mnie wyprzedzi. Nie, już nie uda. Pięknie wjechałem na.
Udało ci się pokonać Pace'a na własnych zasadach.
Polecam Polomarket, mają dobre ciastka.
Niewielu kierowców może się tym pochwalić.
Farmer, farmer, miał. I ja, o, wow. Nawet nie ma dużych wyskoków dźwięku, a mam prawie pełny ten, że najgłośniej nagrywam, to nie wiem, o co chodzi. Muszę sobie wyczyścić ręce. <coughs> Zobaczmy, ile będę miał fanów. <coughs> O, 25 750, więc nawet spoko.
Właśnie do tego dążyliśmy.
Odblokujemy sobie samochód.
Twoje osiągnięcia zwróciły uwagę Podejmując wyzwania, możesz wygrać dodatkowe samochody, które będziesz mógł wykorzystać w innych zawodach.
Czasówkę pojedziemy. No, ja, nie interesuje mnie to. Wiem, ja to już to grałem, przeszłem, ja jestem teraz już w WSR.
Wystarczy tylko, że zmieścisz się w wyznaczonym czasie, a auto jest twoje.
W pierwszym sezonie i to jest proste strasznie i w ogóle, więc... Tak, chcę tego swojego Nissana. Stary farmer, farmer miał. I ja. Spieszy mi się trochę, więc bujaj, bujaj się. <clears throat> Mam minutę 7, zdążę w minutę 5. Tak mi się bynajmniej wydaje. <clears throat> Wtedy miałem minutę, nie wiem ile nawet.
Pierwszy sektor był dla ciebie problematyczny. Musisz tam uważać.
Wczoraj sobie trochę po no-life'iłem. Prawie cały dzień przesiedziałem, żeby to sprawdzić, jak to się gra. Dobrze nauczyć się driftu i tak dalej, i tak dalej. No i teraz widzieliście, taka zjecha będzie. No ale ten zakręt mi nigdy nie wchodził. Też nawet jak jechałem tym samochodem.
Kurde, pomyliłem klawisze i zamiast skręcać, to zacząłem walić w ścianę, bo samochód walić zacząłem. Błędy, błędy, błędy. Ogromnej pracy trud. Matka, jak mnie nawiedziły bajeczki dla dzieci. Z siostrzyczką i z kuzynką <clears throat> oglądałem ostatnio i mnie to tak nawiedziło. Nie wiem, czemu mi to weszło tak na banie, ale tak mnie zryło to banie, że łohoho. I powiedzcie, jak się podoba takie pierwsze moje intro, takie byle by było, bo nie wiem, co zrobić, jakie intro zrobić do Grida dwójki. Dobra, jedziemy sobie. Zdążę. Nie, nie zdążę. Tak zacząłem rozbijać tutaj samochody. Jeszcze jak najbardziej się da skrócić to. Bo widzę, że nie zdążę niedługo i zaraz zaryję w coś. O, teraz mam 30 FPS-ów, nie wiem czemu. O, 20. O, i już 80. No mogę patrzeć na FPS-y to. I mówiłem, nawet 4, a nie 5. Minuta. No i zadanie wykonano, odblokowano samochód.
Jestem pod wrażeniem.
Ale słuchać moją klawiaturę, teraz patrzcie. No, mam głośno, muszę sobie jakąś podkładkę wyciszającą położyć. Żeby tak nie przenosiło dźwięku. A teraz? Też takie nawet, więc. Tylko teraz mocniej walnę. 26 250 widzów, fanów.
Dlaczego warto przed się podczas zawodów specjalnych fani są najważniejsi.
Zadanie specjalne jeszcze pojedziemy. Wiem, o co w tym chodzi, więc...
Wyprzedzanie polega na jak najszybszym mijaniu wyznaczonych aut. Za każdy samochód otrzymasz punkt.
Tutaj nie mogłem przejść tego właśnie, miałem za mało punktów i tak dalej.
Im szybciej wyprzedzisz kolejne samochody, tym lepszy wynik uzyskasz. Pamiętaj, by jednym okiem obserwować drogę, a drugim mijane auta.
Ale chyba już wiem, o co teraz chodzi, muszę bardzo ostrożnie jeździć na tych trasach. Czekajcie, napiję się. Bo podjadam te ciasteczka i pić mi się chce. Muszę to jakoś ogarnąć. Bo to nie jest kulturalne, po prostu. Ary farmer, farmer miał ije, ije, yo. Mój ziomeczek. No i mam na razie, musimy zdobyć jak najwięcej punktów. Tam w prawym górnym rogu są punkty, jakbyście chcieli wiedzieć.
W zawodach specjalnych najważniejszy jest rozgłos. Postaraj się wypełnić postawione ci zadanie.
No i ciekawe, jak mi teraz pójdzie. O, i już, dwóch. Zacznę od nowa.
A dobra, tyle co przyrysowałem w tym samochodzie. Kurde, i zahaczyłem o niego. Muszę od nowa zacząć, bo tutaj za szybko zaczynam się pchać, żeby wyprzedzać wszystkich i w ogóle. I to jest mój błąd właśnie. Tutaj mogę tam dwóch wyprzedzić czy trzech, ale nie tak dużo, jak próbowałem prędzej. O jeny, jeny. O. I teraz jestem ze swojego występu zadowolony. Tylko żeby nic nie walnąć, bo to jest najgorsze, że można tutaj zaryć, traci się punkty.
Świetnie. Każde wyprzedzone auto przybliża cię do zwycięstwa.
Stop, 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 fajrant. Hamować go. Żeby tylko w nikogo nie zarypać, bo... Jedziemy. Nie mogę go wyprzedzić prędzej. Kurde, czemu on mnie tak blokuje? No i tak mogłem nie cofać już. Mam 2000 punktów, a tamten ma z 5. No to co to jest?
Do końca tylko dwa okrążenia.
Jeszcze 3, dwa okrążenia. Jeny. Przegram to. Przegram to przegram. Mówi się. Trudno. Kurde, jak oni jeżdżą. Te rochy jeżdżą. Ale mam spadki FPS-ów, bez jaj. Coś z tym komputerem muszę zrobić. Może to przez grafikę. Bierzemy teraz, muszę nadrabiać.
Nie zwlekaj, musisz wyprzedzić to auto. Auta są tam po to, żeby je wyprzedzać. Dobra robota.
I 600 punktów i nic jest. Następne auto będzie 700. Tutaj zacznę wszystkich brać. Muszę wziąć jeszcze dwa auta. Samochody. O, i zaryłem. Ale jak to jest możliwe? Kurwa mać. Zdenerwuję. Jeszcze mam kolizję. Już wszystkie cofki mi się skończyły. No to... Co się dzieje? W ogóle jakieś spadki FPS. Nie... A, może mam torrenty włączone.
Pora na finałowe okrążenie.
To dlatego.
Tak mi się wydaje. Jedziesz. Dajesz malina. Nie wiem czemu malina jakoś. Może to jeszcze mi się uda wygrać. O, wątpię. Teraz już wątpię. Bo wtedy miałem jakieś ilość punktów nabite chociaż. A teraz... Stary farmer, farmer. Ija, ija, jo. Stary farmer, farmer. On będzie miał gdzieś z 10 tysięcy. <clears throat> Tak mi się wydaje. I zadanie nie wykonane. A czemu? Bo tamten gościu ma 10 albo 12 tysięcy. No 10, mówię.
Trudno, nie martw się, stary. Skoro już wiesz co i jak, może spróbuj.
Kontynuuj, nie gram już. No i to tyle wam powiem, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Niech się załaduje mi tylko mapka. Tak jak zakończymy, tak jak w poprzednim odcinku może, czy coś. I hop, hop, hop.
Twój występ odbił się szerokim echem. Sprawdź, co mówią w mediach.
Dzięki za... Weźmiemy tak, samochód pięknie z boku pokażemy, tak jak wtedy. O, tak. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Cześć!